Misiaczki, cześć wodniki, cześć kochani. No to co, lecimy. Lecimy z waszym czytankiem na kwiecień. No i słuchajcie, najpierw zrobimy, pewnie już wiecie, bo pewnie żeście oglądali inne znaki już do tej pory, to pewnie wiecie, że zaczynamy w tym miesiącu od um, co jest najlepszego do osiągnięcia. Co jest najlepszego do osiągnięcia, co jest możliwe i najlepsze do osiągnięcia w kwietniu. Od tego zaczynamy. Później oczywiście miłość, praca i wy z każdym znakiem. No, to zobaczmy. Co takiego jest najlepsze do osiągnięcia w tym miesiącu, to znaczy w kwietniu, dla wodnika? No co tam, co tam, co tam? Dla wodnika. Najlepsze do... Oho, ho. No. Dobra karta. Wiadomo, że dobra. O Jezusicku. Konkurencyjność na rynku. Nie wiem, na jakim rynku co robicie. Nie wnikam. Wy wiecie najlepiej, co robicie, ale konkurencyjność na rynku. Jeżeli ktoś pracuje w, jakim, w jakiejś na przykład firmie, w jakimś, nie wiem, biurze, no dobra, nie wiem gdzie, w jakiejś korporacji, gdzie, co by to nie było. Jeżeli będzie coś takiego u was, że będą ludzie startować na przykład y, jakiś konkurs na ten, na, na awans. No dobra, nie wiem, czy jest coś takiego jak konkurs na awans, bo się na tym nie znam, w życiu nie pracowałam w korporacji, ale chodzi mi, że konkurencja, prawda, że jesteśmy w jednej firmie i my chcemy mieć awans i jeszcze trzy osoby jest na to samo stanowisko. No to takie coś. To y, bardzo możliwe, że jakieś zmiany tutaj dla was się szykują, bo możecie stanąć do jakiejś konkurencji. Jeżeli robicie coś przez internet, to są pokazane bardzo dobre karty. Jest pokazany również nawał pracy. Wy macie ogólnie dobre karty na biznes. Wszyscy ci, którzy mają własny biznes albo chcą startować, mówię, do, na jakiś stołek, wyższy stołek, być konkurencyjni na rynku, co by to nie było. To może być jakaś sława, to mogą być jakieś sprawy, czy tam, nie wiem, sklepy internetowe, strony internetowe, co by to nie było, jest to pokazane dobrze. Więc to, co jest do osiągnięcia, to są właśnie tego typu, e, tego typu rzeczy. Natomiast jeżeli słuchają mnie wodniki, które Mają poważną relację, macie związek, macie relację, to tutaj mamy pokazaną stabilizację, ustabilizowanie, jeżeli nie było stabilizacji, albo po prostu ciąg dalszy stabilizacji. Mamy pokazane również wyjazdy zagraniczne, tylko nie wiem, czy wyjazdy będą w kwietniu, czy będą na przykład planowane w kwietniu. Ale to jest też dobrze pokazane. I jeżeli ktokolwiek by się pokłócił, to oczywiście szybko się pogodzi, bo jest pokazana stabilizacja. Natomiast jest jeszcze pokazane, że będziecie mieli taką bardzo, znaczy wy pewnie zawsze to macie, ale tak wyjątkowo będziecie mieli taką zdolność w tym miesiącu, żeby postawić na swoim. No, żeby postawić na swoim. Na przykład w relacjach, nie? W relacjach, ale być może również w pracy. Stawianie na swoim, pokazanie, że, że się nie ugniecie, że się nie ugniecie. Dobrze są pokazane przyjaźnie, dobrze są pokazane przyjaźnie, jakieś relacje z ludźmi ogólnie. To może być również na terenie pracy, ale może być w domu. Rodzina, dom, to jest pokazane bardzo dobrze. Wszyscy, którzy mają rodzinę, dzieci, dom, stabilizację taką związkową, to to jest pokazane dobrze. Jeżeli nie było dobrze, to tak jakby ktoś zawalczył o to, żeby było lepiej i rzeczywiście kończycie ten miesiąc z taką jeszcze większą stabilizacją. Natomiast przecież mnie również słuchają singlaczki, no to najlepsze do osiągnięcia dla singlaczków mogą być sprawy związane bardziej z majątkiem, no być może też z domem, z mieszkaniem, ale z pracą. No te wyjazdy jakieś zagraniczne, czy jakieś zaistnienie na jakimś rynku, bycie konkurencyjnym na rynku, no to to może być dla każdego wodnika, to nieważne, jaki jest tam wasz y, stan cywilny. Wiecie, o co chodzi. No. Dobre karty. Dobre, stabilne karty. Związki, relacje, rodzina, dom, stabilizacja, biznes, konkurencyjność. Jeżeli ktoś chciałby coś zakończyć i mieć już z tym spokój, to może być zmiana pracy, ale to może być również jakaś zmiana w relacjach. To takie coś również jest możliwe do osiągnięcia w tym miesiącu. No, no przecież, że dobre. No przecież, że dobre. Dobra. Kochani, to co? Miłość. Najpierw relacje, potem singlątko. Przecudowne. Dobra. Co tam, co tam, co tam? W miłości. Jest jakaś osoba w tej relacji, która tu nam wyszła, która się czuje albo niedoceniona, albo niekochana, albo rozczarowana, albo po prostu jest chora i się źle czuje sama ze sobą. I tyle. I wtedy nie wnikamy w relację, tylko mówimy, że osoba sama ze sobą się źle czuje. Jeżeli to jest poważna relacja, to tak jak mówię, no, trzeba będzie się temu przyjrzeć, bo to może być choroba, to może być złe samopoczucie albo poczucie bycia zaniedbanym. Rozczarowujesz mnie, mój stabilny, stały człowieku związkowcze, i przez to czuję się niedoceniona, niekochana, czy niekochany, czy coś takiego, nie?
Więc to jest jedna rzecz, ale to są emocje jakiejś osoby. Również to może być po prostu jakieś takie coś zdrowotne. To jest jedna rzecz. Jeżeli natomiast słucha mnie grupa wodników, która próbuje dopiero coś robić z tą osobą, to ta osoba jest jakaś zraniona i niegotowa. Zraniona, niegotowa. Ale jedno wam powiem z dobrych rzeczy, jeżeli chodzi o relacje, to jest tutaj miłość między wami. Jest pokazana osoba, która rzeczywiście ma uczucie. I jeżeli wasza relacja jest dobra i nikt nie cierpi i nic się złego nie dzieje, to jeszcze może być niezadowolenie, rozczarowanie na przykład zdrowiem osoby z rodziny. Na przykład teść albo ojciec czyjś gdzieś tutaj nie domaga, gorzej się czuje i może być takie zmartwienie. Ja nie mam pokazane, że tu się coś strasznego stanie, także spokojnie. Ale może być, że na przykład ktoś gdzieś tam musi się opiekować albo że się martwi, co tam będzie ze zdrowiem rodzica. Wiecie, o co mi chodzi? No. Dobra, zobaczmy, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze. Ale między wami jest miłość. Słuchajcie, tu jest bardzo silna energia jakiejś relacji pomiędzy ludźmi, którzy chyba nie mogą być razem. Z jakiegokolwiek powodu. Dlatego ja teraz mówię do tych ludzi, którzy w tym momencie, oho, zapaliło się wam, dobra, to chyba ja, bo ja nie mogę być z tym człowiekiem. Nieważne, czy jesteście singlem, czy jesteście związkowcem. Z tym człowiekiem, który tu wyszedł, prawdopodobnie nie możecie być. Ja teraz mówię inną historię, ok? I jest pokazane, że jest między wami uczucie i jest bardzo duża świadomość tego uczucia z obu stron, zwłaszcza ze strony męskiej, jeżeli to jest relacja damsko-męska. To zwłaszcza, co jest ciekawe, że jest bardzo duża świadomość tej miłości w środku w tym mężczyźnie. Jeżeli jest jednopłciowa relacja, to ja nie wiem, po której stronie by to było. Być może po tej innej niż ta, co mnie słucha. Wiecie, o co chodzi. Ale jest bardzo duża świadomość uczucia, jest to silne uczucie. Natomiast jest również przeświadczenie, nie możemy rozpocząć nic albo nie możemy wrócić do tego, co było. I jest poczucie straconej szansy. Albo stracona szansa jest związana z tym, że byliście kiedyś, nie udało się i chcielibyście spróbować jeszcze, jeszcze raz, ale już nie możecie z jakiegokolwiek powodu. Albo stracona szansa to jest taka, że nawet nigdy nic nie zrobiliście wo- wobec siebie, on, ona wobec was albo wy wobec tej osoby i macie poczucie, gdybym tylko wtedy inaczej się zachowała czy zachował, to może byłoby między nami coś. Nawet chociażby przyjaźń. Strasznie silna energia, nawet chociażby przyjaźni. Strasznie ciekawe. Co to jest? Misiaczki. Weźcie, napiszcie w komentarzach ci, którzy oczywiście mają ochotę się podzielić, bo, bo to jest ciekawe, to jest ciekawie pokazane. Nie można zaprzeczyć temu, że jest to uczucie i że ono jest czyste, ale ta historia, która tu się pokazała, no tu nie ma konkretnego planu. Nawet wygląda na to, że trzeba to będzie odpuścić na razie. No, że trzeba to będzie odpuścić. A w relacjach stałych, poważnych przyjrzeć się czyjemuś zdrowiu, bo być może trzeba będzie przedsięwziąć plan prozdrowotny. No, przedsięwziąć. Coś zaplanować. Natomiast być może to są jakieś tam emocjonalne sprawy. Ci, którzy... O, ciekawe. Jaka rada. Ci, którzy są razem, jesteście jakoś tam razem związani, czy to w bardzo, bardzo poważnej relacji, czy w takiej bardziej luźnej, to jest pokazane, że musicie porozmawiać, bo ktoś jest rozczarowany, niezadowolony, życzyłby sobie, żeby było inaczej. No coś tu jest nie tak. Nie mówię, że pomiędzy wami, być może w człowieku w środku, bo ma jakiekolwiek tam rozczarowanie, więc trzeba z nim porozmawiać. Ale jeżeli, nie daj Boże, to rozczarowanie i taka wątpliwość jakaś tu zawieszona jest pomiędzy wami dwojgiem, to trzeba tym bardziej porozmawiać o tym, co to jest, jak temu zaradzić, co tu zrobić, żeby wypełnić tą jakąś, nie chcę mówić pustkę, ale takie, taką jakąś, taki jakiś żal czy coś takiego, żeby temu zaradzić, żeby jakiś plan tutaj był naprawczy lub tam jakiś plan na kolejne lata, czy coś takiego. Trzeba porozmawiać. Jeżeli nie jesteście razem, nie macie nawet kontaktu, ja nie chcę was, broń Boże, namawiać do kontaktu z jakimś dziwnym człowiekiem, z którym nie chcecie mieć kontaktu, więc wszyscy ci, którzy mówią nie, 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 Ewa, daj spokój, ja do niego nie dzwonię, albo do niej, daj mi spokój, babo, no to nie. Ale jeżeli jakimś cudem gdzieś macie w głowie, czy powinnam, powinienem się odezwać, napisać chociażby, zadzwonić, zagaić, kurde, zaserduszkować jakiś post, który ta osoba wrzuca na Instagrama, czy Bóg wie gdzie. No, wychodzi na to, że tak, nawiąż kontakt, ale nie dla tych, którzy wiedzą, że osoba... Znaczy, okej, dobra, to nie jest, to nie jest łajza, ten człowiek nie jest łajzą, to nie są łajzowate karty, więc raczej ja nie mówię do ludzi, którzy mają łajzę. Raczej nie mówię do takich ludzi. Nawiąż kontakt, porozmawiaj. Dobra. I teraz druga grupa wodników. Być może tu będzie więcej dla singli, zaraz zobaczymy. Ale tamto też było takie, co może być dla singli, tamto poprzednie. No co tam, co tam, co tam? Podróże, pójście do przodu. Podróże? Wydatki na podróże?
Jakieś takie prze... Jezu. Dobra, okej, posłuchajcie. Ja nie wiem, czy to jesteście wy, czy to jest jakiś człowiek, z którym macie albo kontakt, albo, albo, albo który gdzieś tam istnieje jakoś w waszym życiu, czy w waszej głowie. Dobra? Ja nie wiem, które z was to robi, ale posłuchajcie. Tu jest pokazana osoba, która tak idzie przez życie, nie zatrzymuje się, próbuje, jakoś tam się spotyka, daje sobie szansę, ale nie wchodzi nigdy w głęboką relację. Czyli tak, tak jakby wyobraźcie, to jest symbol, co teraz powiem, to nie jest dosłownie, chyba, chyba to nie jest dosłownie, raczej to symbol, to co powiem teraz. Ale wyobraźcie sobie osobę, która tak jedzie na motorze, nie wiem czemu na motorze mam w głowie, w ogóle nie wiem, ale może być autem, już nieważne, ale jedzie sobie jakimś tam pojazdem, kurde, hulajnogą elektryczną, no nie wiem, no po prostu, dobra, okej, okay, może nie, M- może, może odwołajmy to ostatnie, co powiedziałam. Na motorze albo samochodem jedzie, jedzie, jedzie przez życie, przez życie, przez kurczę miasto, nie wiem. I co jakiś czas się zatrzymuje na chwilę, wskoczy w jakąś szybciutką relację, pobawi się, pobawi i wyskakuje i z powrotem wsiada na swój motor albo do samochodu i jedzie dalej. Ta osoba, ja mam wrażenie, nie chce lub nie potrafi się zaangażować. Nie chce lub nie potrafi. Kto to jest, wodniku? Bo to do was troszkę pasuje. Oj, pasuje, ale jeżeli absolutnie nie i się odcinacie od tego i się pukacie teraz w głowę, Ewa, ty wariatko, no to przepraszam bardzo. No, to takimi słowami misiaczki do Ewusi to nie, ale jeżeli by ktoś y, pomyślał, że, że to nie jest wasza energia, to uważajcie, żebyście przypadkiem nie byli w cudzysłowie ofiarą, czy tym takim właśnie przystankiem dla tego człowieka, który jedzie na tym motorze, czy samochodem, czy Bóg wie czym. Przez życie jedzie. Żebyście nie byli takim chwilowym przystankiem. To tylko tyle mówię. Bo to może być fajne, to może tak zawrócić w głowie. Natomiast czy to zostanie na dłużej, to nie wiem. Natomiast wszystkie wodniki single, które absolutnie z tym nie rezonują i naprawdę w ogóle kręcą głowami teraz, być może jedyne, co jest do was, to są wydatki na podróż, samochód. No nie wiem, czemu ten motor mam w głowie. Może ktoś kupuje motor, kurczę blade. No, to będziecie sexy. Jezu. A napiszcie, czy kupujecie motor. Dziewczyny, chłopaki, wszyscy piszcie, czy kupujecie motor. To będziecie takim, no, nie powiem, nie powiem, bardzo atrakcyjnym motorzystą. E, motoratorem? <laughs> Nie, dobra.
Sorry. Już nie, nie, miśki, nie, nie słuchajcie błaznowania, naprawdę, naprawdę, uspokójcie się, uspokójcie się. Dobra, dobra. Ym, słuchajcie, kochani, zawalczyć o, o siebie jak najbardziej, zawalczyć o swoją stabilizację, zawalczyć o relacje, ym, czy o znalezienie stabilnej relacji, ale bądźcie osobą, która będzie odpierać ataki takiego człowieka, który ma przystanek, chwilowy przystanek, odpierać ataki. Niektórzy z was mają walkę wewnętrzną, którą trzeba będzie w sobie rozwiązać. Uważajcie na osoby niezdecydowane, ale to wy możecie być osobą niezdecydowaną. To jest ta walka wewnętrzna. Z jednej strony chcę, a z drugiej strony się boję. No, to to może być ta walka wewnętrzna. Także niektórzy się będą musieli po prostu nad tym zastanowić. Nad tym, czego wy tak naprawdę chcecie. Dobra. Yy, dobra. Yy, co ja teraz robię? Pracę. Praca, praca, praca. Praca. Co tam, co tam? Przypływ dobrej energii. Pokonanie lęków, pokonanie przeszkód, pokonanie przeszkód. Nie chciałam powiedzieć blokad. Ta, to, to drugie przeszkód to miało być blokad. Ale mi na sekundę wyszło z głowy i powiedziałam drugi raz przeszkód. Kochani, macie... Posłuchajcie. Nie, naprawdę, weźcie sobie to do serca, co teraz powiem, dobra? Jeżeli nie odnajdujecie się w tym, co powiem, to znaczy, że musicie iść na ascendent, no nie wiem, może i na księżyc, albo popatrzeć na wedyjskie swoje znaki. Chociaż u koziorożca też było chyba... Dobra, nie pamiętam, co było. Ale posłuchajcie, dla wielu z was, którzy mają własny biznes, dla, własny biznes, okej? Albo konkretny stołek, albo jeżeli nie macie konkretnego stołka, stołka, czyli chodzi mi o, o stanowisko jakieś takie dobre w firmie na przykład gdzieś, jeżeli nie macie, ale chcecie mieć, to to również jest dla tych, lub ewentualnie dla tych, którzy się uczą i będą wchodzić na kolejny stopień, na wyższy stopień. Na przykład jesteśmy magistrem, a w tym miesiącu będziemy bronić doktorat albo zaczynać doktorat. No to nie o to chodzi. Chodzi o ścieżkę, która jest tu robiona. Nie mówię, że ona musi być zakończona w tym miesiącu. Słuchajcie, to są doskonałe karty dla wszystkich tych ludzi, którzy naprawdę mierzą wysoko. Finansowo, ale również w sensie takim, takiego statusu społecznego. Że na, na was ludzie będą patrzeć, będą widzieć, o, to jest osoba, jakaś tam ikona, nie wiem, biznesu, czy tam nie wiem czego. Dobra, chyba się tak nie mówi, ale wiecie, o co mi chodzi. Bardzo, bardzo dobra energia na załatwianie wszelkich spraw finansowych, biznesowych, stołkowych, w sensie, że idziemy i na przykład startujemy do jakiegoś konkursu, no dobra, nie wiem, czy są konkursy, ale do jakiejś rywalizacji o wyższe stanowisko. Bardzo dobre, dlatego że wam w tym miesiącu sprzyja ta, jak się nazywa? No ten taki, no ten wszechświat cały.
Dobra passa po prostu jest pokazana. Czyli jeżeli do tej pory nie było idealnie i tak jesteście trochę sceptycznie nastawieni do tego, co ja mówię, a Ewa, co ty w ogóle, tu u mnie jest w ogóle powoli, to się może zmienić w kwietniu. To się może zmienić w kwietniu. Na lepsze w sensie. A jeżeli macie bardzo dobrze i bardzo stabilnie, ciąg dalszy rewelacyjności. Ciąg dalszy takiej stabilizacji i tej dobrej passy. Sprzyja wam energia sukces, uznanie. Ludzie, którzy na was patrzą i dobrze was widzą. Sukces, uznanie, wasze ego takie, takie mm, jak to powiedzieć, nie, nie że za duże, nie że jakieś nie wiadomo co, chociaż wy jesteście wodnikiem, to cholera wie. Um, ale, ale co? Ale takie, tak jakbyście się czuli doceniani, tak jakbyście rzeczywiście wiedzieli, że ludzie was widzą, dobrze widzą, doceniają, dobrze widzą, odznaczenie, awans. Naprawdę dobre karty. No. Tylko uważajcie na jedną rzecz. Ja to już chyba kiedyś powiedziałam, nie róbcie tego. Dobra, uważajcie na jedną, jedyną rzecz, bo wy macie naprawdę dobre karty, ale nie wolno wam, ja to mówię świadomie, że wam nie wolno. Jak wy powiecie, Ewa, wszystko nam wolno i będziemy właśnie, to się to dla was wtedy może gorzej skończyć. Nie wolno wam robić tego łała biznesowo, finansowo, nie wiem jakiego tam, kosztem innych ludzi i po, po czyichś, no, trup, no tak jak się mówi, że ktoś idzie po trupach. Tego wam nie wolno zrobić, bo jeżeli wy na swojej drodze do świetności zranicie kogoś świadomie i specjalnie, to się to może obrócić przeciwko wam. Energia się może obrócić przeciwko... Ja nie wiem, dlaczego ja coś takiego muszę do wodnika mówić już nie pierwszy raz, bo ja już pamiętam, że ja coś takiego kiedyś mówiłam. Nie pamiętam kiedy, to mogło być dawno, ale coś takiego mówiłam. Chyba do wodnika. Może do koziorożca, nie pamiętam. Ale, ale naprawdę, takich rzeczy nie wolno robić, kochani. Dobra? No. A to, że wasza świetność i wasza sława i wasz rozwój może kogoś ranić po prostu, bo ktoś jest zazdrosny, to to już was nie musi interesować. No. To już was nie musi interesować. Dobra. Dojrzałością się wykazać. Dojrzałością. Wasza rada to jest mądrość, dojrzałość i jakieś takie doradztwo. Albo wy jesteście osobą, która doradza, albo wy będziecie radzić się kogoś a propos biznesu i własnej ścieżki. Doradztwo to jest wasza rada.
To jest wasza rada. Jest też pokazane, i to nie wiem do kogo to, co teraz powiem, żeby trochę ograni- znaczy ograniczyć, zawęzić jakieś grono. Jeżeli wiecie, co ja teraz powiedziałam, to dobrze. Jeżeli nie wiecie, to nie do was było. Zawęzić grono. Dobra. Kochani, znaki. Wy z każdym znakiem. Wodnik z każdym znakiem. Wodnik z każdym znakiem. Lecimy, lecimy. Lecimy. Od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek. Co tam, co tam? Jeżeli macie osobę spod znaku baranka, stabilizacja, ale bez łała. To znaczy ktoś myśli, jest dobrze, ale mogłoby być lepiej. Brakuje mi wisienki na yy, torcie. Na torcie. Takie coś chciałam powiedzieć, nie coś innego. Wisienki na torcie brakuje. Wszyscy odsubują hurtem zaraz z powodu mojego błaznowania. Dobra. Dobry, stabilny związek, ale, ale być może jaka, jakiś żal za czymś minionym, za czymś, za jakąś bratnią duszą, z którą nie możecie być, ale jakaś stabilizacja w innym związku być może. Dobra. Z by, bykiem, z bykiem. Byk może być wycofany. Jest pokazane, że jeżeli przeprosiny, to nieszczere, nie ma zadośćuczynienia, jeżeli rozwód, to się nie dzieje, czyli ktoś chce, ale tak naprawdę tego nie robi. Jakieś decyzje, które niby wiszą nad ludźmi, ale się nie dzieją. Brak stabilizacji, brak poczucia bezpieczeństwa w relacji. Trochę kiepsko z bykiem, powiem szczerze. Z bliźniętami lepiej. Jest pokazane, że ktoś się w końcu otwiera na progres lub na nauczenie się czegoś, na zobaczenie, nauczenie się czegoś. Progres, rozwój. Z rakiem jest pokazana osoba, która tak jak biadoliła pół roku temu, tak nadal biadoli i to raczej nie jesteście wy. No chyba że jesteście biadolącą kobietą, no to rany bością, jest to możliwe. Ale raczej jest to osoba spod znaku raka. Jeżeli to nie jest biadolenie, to jest to jakaś manipulacja emocjonalna, niezadowolenie, rozczarowanie, zawieszenie, stagnacja, w ogóle nie wiadomo, w jaką stronę to idzie dalej. Z lwem jest pokazana energia seksualna, jest pokazana bardzo, ale to bardzo możliwa rozmowa, flirt nawet, ale na dzień dzisiejszy, kiedy wy tego teraz słuchacie, jeszcze nie ma decyzji o tej rozmowie lub zagajeniu. A jeżeli jesteście razem, nie ma decyzji a propos jakiegoś nowego przedsięwzięcia lub dziecka. Ale o co chodzi? Nie. Z panną mamy pokazane czekanie na dziecko, dzieci, albo czekanie na powrót, albo czekanie na spotkanie.
Ciekawe. To nie są jakieś złe karty, tylko nie wiem, dlaczego czekanie jest pokazane. Z wagą jest bardzo dziwne, bo z jednej strony wychodzenie z toksycznego czegoś, uwalnianie się z czegoś toksycznego, a z drugiej strony, kto, strony ktoś cały czas się czuje jak w klatce albo chce zamknąć coś, zaprzeczać. O, wiem, wiem, wiem. Zamiata pod dywan. Niby nie robimy już tego, jest fajnie, fajnie, ale cały czas to jest niepo-, niewypowiedziane, nieporad-, nie, nienaprawione, tak jakby nic się tu nie zmienia, ale już nie będziemy mieć toksyczności. Ale dlaczego siedzimy w klatce cały czas? Co to w ogóle jest? No to nie ma progresu. To, to trzeba się przyjrzeć. Z... Co to teraz będzie? Skorpion. Ze skorpionem jakaś decyzja, która jest kompromisem, być może między wami, albo decyzja, żeby z kimś nie być, albo żeby być z kimś innym. To jest takie, mm, nie mam innego wyjścia, muszę tak zrobić, nie jestem specjalnie zadowolona, zadowolony, ale nie mam wyjścia. Z strzelcem łały, jakieś nawet zakochanie, miłe wieści, być może miłe wieści na temat dziecka, dzieci, nawet jeżeli dziecko jest dorosłe, na przykład wieści, że dziecko się zakochało, to też może być, ale, yy, ale jakieś wyznania miłosne są możliwe, prezenty, wyznania miłosne, chęć spotkania, no takie dosyć pozytywne. Z koziorożcem rozwój, ciąża, małżeństwo, stabilizacja i wyjście ze zmartwień. Wyjście ze zmartwień. Albo ktoś się przestaje martwić o na przykład matkę lub teściową, jeżeli była chora. Z wodnikiem, czyli dwa wodniki, coś jest nieskończone, ale stoi coś między wami, coś między wami, co kusi jedno z was. To może być trójkąt w postaci wodnik, wodnik, lew. Czyli jeden z wodników ma jakiś sentyment do jakiegoś lwa. Natomiast nie musi to być. Mamy po prostu pokazane, że coś jest niezakończone i jest słabość do kogoś lub do czegoś. Słabość. Ale to, to jest taka wątpliwa energia na rozwój relacji czy rozwój sytuacji. Tak jakby się coś tutaj nie dzieje ani w te, ani we w te. A z rybami mamy pokazaną konkretną decyzję. To może być rozstanie, to może być przecięcie czegoś. I na pewno jest pokazane wychodzenie z cierpienia, więc to może być jakaś decyzja, dobra, albo w tą, albo w tą. To może być tego typu decyzja. Rozmowa. Jeżeli rozmowa z rybami jest, to jest szczera. Prawda jest mówiona. I wychodzenie z cierpienia, zapobieganie cierpieniu. No, także spoko. Karta, czekajcie. Karta wyroczni jeszcze dla wodnika. Zawsze ufaj sobie, a innym tylko wtedy, kiedy na to zapracowali. A, ciekawe. Jeszcze nigdy tej karty nie wyciągnęłam, odkąd je kupiłam. Zawsze ufaj sobie, a innym ludziom tylko wtedy, kiedy zapracowali sobie na twoje zaufanie. Miśki, tyle. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Widzimy się niedługo, a na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa.